Cześć, witajcie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony gether, witam Was w kolejnym materiale. Dzisiaj plugin premium, dzisiaj prezentacja pluginu getincognito, więc jeżeli chcesz zakupić, serdecznie Cię zapraszam na Discorda, link będziesz miał w opisie. Plugin uważam bardzo fajny i w ogóle pierwszy premium, który prezentuję na kanale YouTube, więc zachęcam Cię, abyś dołączył na Discorda. Dlaczego warto dołączyć na Discorda? Między innymi dlatego, że ostatnio jestem bardzo aktywny i często wbijam na kanały głosowe. Tak jak teraz widzicie, na Unlimited siedzi kilka osób. Często wbijamy tutaj z Nusim i innymi osobami, czasami rozmawiamy normalnie, czasami pomagamy, więc jeżeli masz problem, czasami warto wbić, zapytać się, dostaniesz szybką odpowiedź. I to jest duży plus, uważam. Kolejnym plusem są jakieś tam pluginy na strefach oczywiście, czyli po odpowiedniej weryfikacji możecie zawsze coś otrzymać. Dlatego uważam, że powinieneś tutaj dołączyć, sprawdzić, co oferujemy. Jeżeli Ci się spodoba, to zostaniesz, jeżeli nie, to zawsze możesz opuścić. Nie przedłużając, wracamy do konfiguracji, wracamy do instalacji pluginu getincognito. Plugin nie działa na wszystkich wersjach, za chwilę powiem dlaczego, ale powiem wam, dlaczego jest też bardzo fajny. Ok, serwer się odpala, więc może dlaczego, jak wspomniałem, na wszystkich wersjach działa? Bo po pierwsze, plugin jest pisany na NMS-ach, czyli nie każda wersja jest aktualnie obsługiwana, nie każdą wersję ja obsługuję. Jak tu się zauważyliście, wczytał plugin getincognito, to był wczytywany na wersję 1.18.2. Jakie wersje wspieram? Aktualnie jest to wersja 1.16.5, 1.18.2, 1.19.4 i 1.24. Na najwyższą wersję 1.21 dopiszę spokojnie wsparcie i bardzo możliwe, że na wersję 1.26 również dopiszę. Jeżeli korzystacie z wersji 1, na przykład 18.1 albo 1.19.3, zapytajcie się mnie na Discordzie, czy jest wsparcie do tej wersji aktualnie, bo aktualnie właśnie nie ma, ale jak będziecie pisać, nie wiem, jak będziecie chcieli kupić na przykład za miesiąc, za tydzień, to bardzo możliwe, że to wsparcie już może być, więc zawsze przed zakupem warto się zapytać, czy to wsparcie jest. Przejdźmy do samej konfiguracji. Instalacja jest bardzo prosta, dostaniecie po zakupie instrukcję, jak to mniej więcej zrobić. Po zainstalowaniu nie trzeba nic tak naprawdę robić, on automatycznie powinien działać, ten plugin. Tepnę tutaj, zaprezentuję Wam, na szybko zaprezentuję Wam, widzicie, już jest incognito, bo sobie testowałem to wcześniej. Incognito, tutaj też jest, widzicie, incognito i zawsze możecie to incognito wyłączyć. Tak samo tutaj. Ok, widzicie, działa to w miarę ok. Dlaczego to incognito jest bardzo fajne? No, popatrzcie, jeżeli sobie wpiszecie komendę incognito, to zobaczcie, że na tym koncie raz, że widzę nazwę incognito, to mogę pisać mimo wszystko normalnie. Dzięki czemu mogę dawać normalnie bany. To jest, uważam, duży plus, bo tak naprawdę ta jest nazwa tylko jakby u góry widoczna. Na tabie co prawda jeszcze nie widzę, ale to jest spowodowane tylko i wyłącznie tym, że tab ma taki coś, jak wam pokażę zaraz, plugin na taba, sobie to nadpisuję, więc wystarczy, że wejdziecie sobie właśnie w plugin na taba.
i wyłączycie tą opcję w tabie, czyli to jest tutaj. Wyłączyć na, dać to po prostu na false, nadpisywanie, overwrite, żeby nie nadpisywało. I w tym momencie, jak sobie przeładujecie plugina tab, incognito, incognito, to zobaczycie już, że u góry incognito prawidłowo się wyświetla. Mimo że się wyświetla incognito, to mogę pisać nadal do getHera, czyli gether. I widzicie, że wszystko prawidłowo działa. Tak samo jest wsparcie pod getclany, czyli zobaczcie, że na przykład konto gether TV, nie wiem, czy w ogóle mam klan jakiś. Info. To jest gether dev. O, gether. Widzicie, mimo że jestem na serwerze online, to jest na szaro, bo jestem na incognito. Jakbym to incognito wyłączył, czyli dałbym po prostu sobie incognito, to zobaczysz, że teraz już będzie na zielono. Widzicie, taka jest różnica. Tutaj jest online, tutaj jeżeli jakby jestem offline. To jest spowodowane oczywiście tym, że byłem na incognito. Takie wsparcie do GetClanu właśnie jest, pomaga to, waszego nickname'u nie widać, na tabie również. I wydaje mi się, to jest bardzo istotne. Z ciekawszych rzeczy to między innymi jest to, że nie wiem, jako administrator, załóżmy, ktoś jest na incognito, nie wiecie, kto to jest i chcecie takiego użytkownika zbanować, to wystarczy, że jako administrator piszecie sobie komendę incognito admin i będzie show. W tym momencie pokażę wam wszystkie osoby, które są na incognito, w sensie normalne nazwy. No i wtedy możecie sobie zbanować taką osobę, nie? Czyli dacie sobie na przykład komendę pardon. Tylko zanim to zrobię, to na przykład dalej sobie ukryję, żeby wam udowodnić, że nie wiem, że nie banuję tego. Widzicie, ukryłem sobie dalej wszystkich tych graczy. I teraz załóżmy, dam sobie na przykład pardon, nie? Pardon, gether TV. Oj, nie pardon, tylko ban, przepraszam. Już nie myślę za bardzo do przodu. Zbanowałem, widzicie, konto gether TV. Mimo że byłem na incognito, zbanowałem prawidłowe konto. Teraz ta komenda się przyda. Dobra. No i taka z dodatkowych rzeczy to jest jeszcze oczywiście opcja ze skinami, czyli komenda incognito skin. Tutaj macie tak, podstawowe menu, które możecie skonfigurować sobie w konfigu. Co tutaj jest? Tutaj tak, możecie sobie wybrać skina, czyli załóżmy, jak kliknę sobie na tego skina i wpiszę incognito, to mam takiego skina wybranego. To wszystko możecie sobie skonfigurować. Weather Sun, dobra. No i może przejdźmy do konfigu, żeby wam pokazać to. I jeszcze, zanim wejdę do konfigu, ta opcja ze skinem posiada coś takiego tutaj jak default skin, to możecie sobie zmienić nazwę. Jak to klikniecie, automatycznie przywraca wam waszego skina. Bardzo fajna rzecz mi się wydaje. Dobra, przejdźmy do konfiguracji. To będzie get incognito. Oprócz GUI, czyli to był ten rozmiar GUI, to jest dokładnie incognito Skin. To jest to. To jest rozmiar GUI, to jakieś nazwy, więc możecie sobie ustawiać cooldown, czyli jeżeli zmieniacie incognito, żeby nie spamić tymi niepotrzebnymi pakietami, możecie sobie ustawić, jak chcecie. Wiadomość, czyli jak oczekujecie, właśnie macie cooldown. Zmiana skina. No i to jest ciekawa opcja, a mianowicie nad głową nazwa. Te cyferki są na sztywno, czyli to jest automatycznie się generuje 6 losowych znaków, natomiast przedrostek tutaj możecie sobie własny ustawić. Bardzo ważna rzecz, maksymalnie przedrostek może składać się z 12 liter i w tym momencie Wam pokażę na przykład, że XXX, spacji chyba nie może być, dam coś takiego. Incognito reload. I teraz dajemy sobie incognito. Jeszcze raz, a włączyłem, dobra. Sprawdźmy, czy tak faktycznie jest. XXX, także działa. Możecie sobie ustawić własną domenę, czy coś, jak tam uważacie. Dalej, default slot to chodzi głównie o to, co jest w skinie tutaj, czyli to do resetowania skina. Możecie sobie ustawić na inny slot. Tak samo możecie sobie tutaj zmodyfikować, żeby to nie była bariera, a coś innego. Podstawowa rozpiska komend, jakieś tam wsparcie, tłumaczenie język tutaj macie. Czyli załóżmy, jak wpiszecie sobie na przykład coś takiego, to wam się wyświetla to z konfigu, nie? Także możecie się tutaj pobawić. Lecimy dalej, dekoracje do GUI, to nas nie interesuje. No i najciekawsza opcja, czyli ze skiny. Jak macie incognito skin, to tutaj możecie sobie ustawiać tak naprawdę, ile skinów chcecie. Bardzo fajna opcja jest to, że każdy skin jest jakby na uprawnienie. Dzięki czemu możecie sobie zarządzać tymi skinami, na przykład, że VIP ma, nie wiem, 4 skiny takie, SVIP ma takie i inne, że tak powiem jeszcze, nie? Tam rangi. Więc to jest na duży plus. Tutaj podajecie uprawnienia, jakie musi posiadać, żeby to mu się w ogóle wyświetliło, żeby miał do tego w ogóle dostęp, nie? I teraz tak, jeżeli sobie na przykład zrobię tutaj, to jest nazwa, nazwa musi być różna dla każdego, więc tak, skopiuję sobie całą sekcję, żeby pokazać, jak to się w ogóle dodaje. Skopiowałem sobie, wrzucę na sam początek. Dobra, i dodajemy, wklejam i na sam początek, dobra. Tu jest nazwa, więc damy sobie inną, bo musi być inna nazwa. Damy sobie skin 2, permisję też sobie dajemy skin 2. Co tu jeszcze? Tego nie będę na razie tłumaczył, to chodzi głównie o to, że jak nie macie uprawnień, to wam wyskoczy, załóżmy no permission, tutaj o, czy było na przykład, że brak uprawnień. W tym momencie piszę tutaj mi click to select, czyli piszę ta wiadomość, możemy też zawsze zmienić. Jak ją kliknę, to też wyskoczy wam selected, czyli załóżmy to wam wyskoczy. Wszystko możecie przetłumaczyć, także to jest do waszej dyspozycji. I teraz jak ustawić skina? Tutaj ustawiacie value i signature. Skąd to zdobyć? Ze strony. Dajcie chwilę.
Ok, mam tą stronę i tutaj jak macie pobranego skina, w ogóle plik taki PNG ze skinem, to możecie sobie tutaj wybrać select file, wybrać ten plik i dać generate i wam wygeneruje te wartości. Jeżeli na przykład nie macie takich skinów, to możecie sobie wybrać z gotowych już tej galerii, co macie. Ja to sobie na szybko wybiorę po prostu z galerii, żeby się nie męczyć i wybierzmy sobie jakiegoś tam dowolnego skina. Troszkę sobie to powiększę, żeby to lepiej skopiować. I teraz tak. Texture value, signature, to jest value. No to kopiujemy sobie value naprzód. Value to jest to. Wklejam. I teraz druga opcja, czyli to usunę. Troszkę z tym jest zabawy, ale signature, czyli to kopiuję, wklejam. I tutaj jeszcze zmieniam slot, żeby się pamiętajcie o tym, bo po prostu się najadą na tą samą liczbę, na te same pola się najadą, więc damy sobie na 11. Tyle, zapisuję. Incognito reload. Incognito powinno zadziałać. Oj, skin, sorry. No i mamy kolejnego skina. Możecie tę nazwę oczywiście zmienić, bo to gdzieś jest tutaj, czyli załóżmy tutaj dajmy sobie AAA, tutaj też damy sobie AAA. Skin reload, incognito reload, skin, już jest AA. W tym momencie pokażę Wam na dwóch kontach, to wygląda. Nie mam incognito, jak wybiorę, nic się nie stanie, ale jak już uruchomię incognito, to to się automatycznie powinno zmienić. Nie zmieniło się, bo zaraz powiem wam dlaczego. Czasami po prostu jest przyczyna może być restart serwera, wyjście serwera przy instalacji nowych skinów. Sprawdźmy, czy w tej sytuacji to pomoże, załóżmy, rozwiązać problem. I wpiszmy sobie jeszcze raz. Reload. Chyba że nie zapisało mi wyboru. Bo zobaczcie. Ok, dlaczego to nie działa? Wybiorę sobie inny skin. Ok, ten działa. Bardzo możliwe, że albo zrobiłem literówkę. Poczekajcie chwilę, sprawdzę, czy nie mam żadnej literówki. Dobra, wiem dlaczego. Tak teraz widzę chyba. Bo ja tak szybko kopiowałem i zobaczcie, że na końcu nie mam znaków równa się, a jak tutaj wbiłem sobie na tą skina, tutaj na końcu znaki równa się są. Widzicie? Możliwe, że źle skopiowałem. Musicie na to bardzo uważać, bo myślałem, że coś tutaj nie trybiło. Zmieniłem tylko tą pierwszą linijkę value. Zobaczmy, czy samo value wystarczy, czy w ogóle z dobrego miejsca skopiowałem. Tak, chyba dobrze. Wpiszmy jeszcze raz. Skin reload. Incognito reload, sorry. Skin. Nadal nie działa. Sprawdźmy incognito. Skin. Tutaj i skopiujemy sobie jeszcze teksturę. Może też źle skopiowałem teksturę.
Zapisałem, dobra. Reload. Wybrana. Ok, już działa. Bardzo możliwe, że źle skopiowałem wartości, dlatego był błąd jakiś, że nie wczytywało. Ale jeżeli wpiszecie prawidłowo, zróbmy sobie jeszcze jeden przypadek, żeby upewnić się, czy faktycznie działa. Więc wrócę sobie do konfigu, kopiuję całą sekcję aż dotąd, wklejam na sam dół. Tutaj na szybko zmieniamy na 12 slot. Tu będzie 3, 3. Nazwę zmienimy sobie na XXXX. Tutaj też. No i wybierzmy sobie. Oj, miałem tego skina, gdzie on tu był. Kopiujemy jeszcze raz. Teraz sobie skopiuję ręcznie. To jest tak, texture value, to jest value. Do końca sobie przelecę. Value to jest to. Puste, puste wklejam. I teraz kopiuję sobie tą drugą wartość, czyli tą. Do końca też ręcznie. Domykam, wklejam, zapisuję. Sprawdźmy, czy teraz zadziała od razu. Teraz raczej prawidłowo wpisaliśmy za pierwszym razem. Sprawdzamy to. Klikam na to. I już działa za pierwszym razem. Czyli faktycznie musiałem zrobić tam gdzieś literówkę, musiałem coś zeskopiować. Pilnujcie tego, bo jak zauważyliście przed chwilą, jakaś tam literówka może wprowadzić to, że wam coś przestanie działać. Resetowanie skina działa do domyślnego, zmiana skina również działa, oczywiście są cooldowny. I jeszcze pokażę, jak to działa między innymi, jak na przykład, nie wiem, zginiecie. Zobaczcie, że jest wasza nazwa z incognito. Jak się respicie, to działa to prawidłowo, ponieważ jak widzicie, tutaj nigdzie go nie widać. Jak go tepnę z powrotem, to nadal jest na incognito, czyli wszystko prawidłowo się uruchamia. Co jeszcze? Jeżeli taka osoba, ja na incognito na przykład w getclanach usunę je, getclan delete, czy opuść, usuń pewnie. To też jest nazwa z incognito, ponieważ miałem włączone incognito. Także wsparcie pod getclany jest, jeżeli będą jakieś problemy, zawsze wbijajcie na Discorda, możecie zawsze zgłosić. Starałem się to w miarę przetestować, żeby to było właśnie w miarę ok. Wydaje mi się, że na tyle. Jeszcze mogę wam pokazać to tylko pod koniec, że jak jeżeli jestem na incognito i załóżmy, ja sobie wyjdę z tego konta i dołączę ponownie, to to incognito nadal się pojawi. Nie wiem, czy zauważyliście, że to incognito się pojawiło. Wydaje mi się, że na tyle. Jeżeli podoba Ci się plugin, to zapraszam na Discorda. Tam dostaniecie więcej informacji odnośnie tego pluginu. To było na tyle. Dziękuję Ci za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć, cześć!